Agencja Kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.
Enea Wytwarzanie to firma, która od lat aktywnie angażuje się w rozwój województwa mazowieckiego i wspiera wydarzenia sportowe, kulturalne oraz edukacyjne w regionie. Obecnie jest sponsorem radomskich drużyn siatkarskich Cerrad Enea Czarni Radom i E. Leclerc Moja Radomka Radom oraz klubu piłkarskiego RKS Radomiak Radom.
Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebrra TV, a dzisiaj Państwa i moim gościem jest Katarzyna Kalinowska, wiceprezydent Radomia. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani prezydent, kilka dni temu rozmawiali państwo z prezesem Polskich Portów Lotniczych, panem Andrzejem Ilkowem, o przyszłości lotniska Warszawa-Radom. PPL po spotkaniu wydał komunikat, z którego dowiadujemy się, że rozmowa przebiegała w bardzo dobrej atmosferze. Ale poza tą bardzo dobrą atmosferą, bo to oczywiście ważne, potrzebne, konieczne, co wynika z tych rozmów?
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja w zasadzie mogę powtórzyć komunikat PPL-u. Ta atmosfera tej rozmowy była rzeczywiście bardzo dobra i miałam poczucie, że rozmawiam z partnerem, z prezesem, który sprzyja naszemu miastu. Natomiast tego typu inwestycje i tego typu działania w zakresie lotniska, nie tylko lotniska radomskiego, ale każdego innego, wymagają ciszy, wymagają wyczekiwania i na pewno wszelkie spekulacje nie sprzyjają pozytywnym rozwiązaniom dla naszego lotniska i dla naszego miasta. Dlatego wydaje się, że komunikat wydany przez PPL to jest taki komunikat, który będziemy współdzielić jako gmina miasta Radomia.
Ale spróbuję, pani prezydent, trochę podrążyć, ale zapytam chociaż o to, jak w pani ocenie, jaki jest klimat, czy to będzie szło w pozytywną stronę dla lotniska Warszawa-Radom, czy po prostu takie spekulacje, które też się pojawiają, no zwijania tego portu lotniczego.
Panie redaktorze, naprawdę szkoda czasu. Szkoda czasu. Panie redaktorze, moja ocena naprawdę tutaj niewiele wniesie, natomiast każdy, kto sprzyja rozwojowi naszego lotniska i jednocześnie naszemu miastu, powinien uzbroić się w cierpliwość, trzymać mocno kciuki bo w tej chwili to jest to, co możemy zrobić. Na pewno jakiekolwiek spekulacje, czy w jedną, czy w drugą stronę, nie sprzyjają rozmowom dotyczącym naszego lotniska. Oczywiście w takim kierunku, który decydowałby o jego rozwoju, o satysfakcji pasażerów, a jednocześnie o rozwoju naszego miasta, bo nie jest tajemnicą, że bardzo mocno stawiamy na lotnisko, że lotnisko traktujemy jako takie okno na świat dla naszego miasta, jako koło zamachowe dla naszej lokalnej gospodarki i w tym kierunku miasto podjęło działania takie, które są w sferze możliwości i odpowiedzialności miasta, czyli pracę nad miejscowym planem i przypomnę, że gdyby nie decyzja radnych Prawa i Sprawiedliwości, którzy storpedowali studium, które to studium miało być podstawą dla tego planu miejscowego, to pewnie ten plan w tym momencie byłby procedowany.
Mhm.
Poczekajmy na kolejny komunikat PPL-u i trzymajmy mocno kciuki, aby ten komunikat był pozytywny dla miasta i dla lotniska.
Mhm. Jest pani dobrej myśli? Co miasto musi zrobić?
Oczywiście jestem optymistką co do zasady, więc jestem dobrej myśli. To, co miasto mogło zrobić w zakresie lotniska i w zakresie tego, że lotnisko ma być tym stymulatorem wzrostu gospodarczego, powtórzę jeszcze raz, przygotować plan miejscowy i to zrobiliśmy.
Mhm. Będzie powtórnie głosowany?
Natomiast plan miejscowy będzie głosowany dopiero wtedy, jak będzie przegłosowane nowe studium. Przypomnę, że w poprzedniej jeszcze kadencji radni PiS-u to studium storpedowali.
Mhm.
Także studium na pewno na agendę do programu Rady Miejskiej wróci ponownie.
Ale nie może wrócić zbyt szybko.
Jak tylko zostanie przyjęte przez radnych, to natychmiast na bazie zapisów tego studium, bo ono jest tak naprawdę szyte na ten plan miejscowy, strefa okołolotniskowa, będą podjęte prace przez miejską pracownię urbanistyczną związane z wdrożeniem tego zapisów tego planu miejscowego, który jest przygotowany, konsultowany z przedsiębiorcami.
Mhm. A jaki to jest czas? Jaka to jest perspektywa czasowa?
Jeżeli chodzi o studium,
Tak.
z tego co wiem, nie jestem pewna, bo nie mam w nadzorze architektury, ale wydaje mi się, że sesja czerwcowa to nie będzie ta sesja, kiedy ponownie przyjdziemy ze studium. Być może to będzie sesja w sierpniu.
Mhm. Ja jeszcze chciałbym wrócić, pani prezydent, do słów prezesa Polskich Portów Lotniczych, który w rozmowie z portalem Rynek Lotniczy.pl ocenia, że lotnisko Warszawa-Radom nie spełnia dobrze swojej funkcji. Aby rozwiązać problemy, z którymi boryka się zarządca, należałoby zezwolić na loty nocne, zmienić zasady współpracy z wojskiem oraz wzmocnić pokrycie radarowe. To słowa prezesa PPL. To znaczy, że radomskie lotnisko czekają w najbliższych miesiącach duże zmiany?
Przede wszystkim kwestia decyzji środowiskowej, która będzie warunkowała możliwość lotów nocnych. To jest sprawa związana z decyzją administracyjną. Jeżeli chodzi o kwestię relacji z wojskiem, no to pewnie jest to kwestia tych relacji i rozmów, które właściwie rozdzielałyby proporcje tych tak zwanych slotów między wojskiem a lotniskiem cywilnym. Ale to jest kwestia rozmów między PPL-em i tą wojskową stroną.
Ale to też nie jest strona miejska, prawda?
Natomiast, tak jak powiedziałam, jest to kwestia rozmów, a każda rozmowa może mieć swój dobry finał. Także liczę na to, że i te rozmowy będą miały dobry finał.
Mhm. Ocenia
To nie są bariery, które są barierami nie do pokonania.
pani, że piłeczka w tym momencie jest po stronie właśnie PPL-u i polskiego rządu, aby to lotnisko ruszyło z kopyta, poszybowało w górę?
Właścicielem lotniska jest PPL, a w obliczu tego, że choćby Modlin czekają gruntowne inwestycje i to nie jest tajemnica. Również nie jest tajemnicą to, że Okęcie będzie rozbudowywane, zatem na pewno na jakiś czas ta przepustowość obu lotnisk będzie ograniczona.
Rośnie nam konkurencja.
To wydaje się, że dla Radomia to jest naturalna szansa.
Ale to będzie ta szansa na jakiś, tymczasowa, na jakiś bardzo krótki okres czasu.
Panie redaktorze, naprawdę to nie jest zakres moich kompetencji.
Czy na stałe? Mhm.
Ja mogę wysnuwać pewne wnioski na podstawie informacji, które są informacjami publicznymi. Natomiast to wszystko, co jest objęte klauzulą poufności, czy jakąś tajemnicą, czy po prostu lubi ciszę, żeby można było mówić w przyszłości o sukcesie, to jest przede wszystkim strona PPL-u i rozmów PPL-u z potencjalnymi stronami.
Pani prezydent, z lotniska przenosimy się do centrum Radomia. Tu jest duża rola samorządu radomskiego, który powinien złożyć wniosek i dać szansę. A dzisiaj jest taka szansa, ponieważ w budżecie Ministerstwa Kultury zostały uruchomione środki z KPO. Chodzi o program Feniks. Proszę, abyśmy dali Radomiowi szansę. A myślę, że to jest dobry czas. To słowa Bożeny Żelazowskiej, wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego, która w programie KONTRAST, ale także w innych programach tutaj w Radomiu mówiła o szansach na odbudowę Zamku Królewskiego w Radomiu. Wręcz można powiedzieć, apelowała do władz miasta, do samorządu radomskiego o aktywność tej w sprawie. No właśnie, czy będzie aktywność samorządu radomskiego, czy Radom tę szansę wykorzysta?
Porządkując kwestię zamku i kwestię zaangażowania środków zewnętrznych w kulturę. Te dane, którymi dysponujemy i one są czarno na białym widoczne w projektach, które dzisiaj i w terminach, które są ogłaszane i dotyczą właśnie sfery kulturowej i sfery kultury, to po pierwsze Teatr Radomski uzyskał z ministerstwa dotację na poziomie 500 000 złotych i to jest coś, co się dzieje już. Te pieniądze będą przeznaczone na Unowocześnienie i remont sceny Radomskiego Teatru i to jest pewnik. Za chwilę będziemy składać wniosek o remont sali Radomskiej Orkiestry Kameralnej i to też jest konkret, pojawił się konkretny wniosek dedykowany właśnie tego typu inwestycji z uwagi na to, że mamy kompletną dokumentację, to tak naprawdę w tej chwili trwają prace nad złożeniem wniosku. Jeżeli chodzi o zamek, to prezydent na pewno zadeklarował wolę działania w tej sferze, nawet jest symboliczny zapis w budżecie. Mamy też deklarację ze strony województwa mazowieckiego o wsparciu tego typu inwestycji. Natomiast nie znalazłam w środkach dedykowanych z Krajowego Programu Odbudowy żadnego programu i żadnego punktu zaczepienia, który byłby dedykowany tego typu inwestycjom. Póki co. Być może pani minister wie coś, co wydarzy się w najbliższej przyszłości i rzeczywiście w najbliższej przyszłości tego typu programy się pojawią. Ja sobie przypominam,
No teraz można panią minister pytać o to i o tą deklarację pomocy, ale też i władz miasta, bo myślę, że jest to w interesie i miasta, i mieszkańców, i środowisk, wielu środowisk zainteresowanych.
i taka rola dziennikarzy, i taka rola dziennikarzy. Dlatego śledzimy na bieżąco wszystko to, co się pojawia, co wchodzi i automatycznie dopasowujemy to do naszych możliwości i potrzeb. Natomiast ja przypominam sobie początek kadencji, pierwszej kadencji PiS-u i wystąpienie prezesa Kaczyńskiego, który mówił, że wdraża program odbudowy wszystkich zamków kazimierzowskich w Polsce. Wie pan, ile zostało odbudowanych tych zamków?
No niech mnie pani nie pyta, bo właśnie odpowiedź jest...
Zero. Całkowite zero. To ja jestem przekonana, że ten program, jeżeli pojawi się i będzie finansowany czy dofinansowany z KPO, nie będzie miał tak smutnego rezultatu, jak to, o czym mówił Kaczyński 8 lat temu.
No tak, właśnie, ale to jest ta przeszłość. Wiemy, że nie wszystko też się udało w tamtych czasach i zostało zrealizowane, ale właśnie pytanie, czy no właśnie w sprawie zamków, no to rzeczywiście nie można wskazać ani jednego, który został odbudowany w ramach tego programu, tak jak pewnie te Lux Torpedy, które miały jeździć po polskich drogach, ale...
Tutaj się nie udało nic kompletnie. Albo taka strategia odpowiedzialnego rozwoju Morawieckiego, która miała swój początek i koniec na slajdach w PowerPoincie. To też są
No tak, ale to już jakby przeszłość, to co jest ciekawe, jest zawsze przed nami.
100 lat.
A zatem pani zdaniem, jeśli nie ten projekt, jeśli nie, bo być może będzie i próba powrotu do rozmowy i do pytania pani minister kultury czy wiceminister kultury właśnie o tą sprawę i o te środki na odbudowę Radomskiego Zamku, ale...
Panie redaktorze, przyjmiemy każde wsparcie, proszę mi wierzyć.
Mhm.
Jeżeli pojawi się projekt, w którym będziemy mogli zlecić taką procedurę zaprojektuj i wybuduj, to miasto jest gotowe, żeby taki wniosek złożyć.
No chyba to byłaby już wyraz niegospodarności, gdyby tak się nie wydarzyło, ale uważa pani, że będzie taka sytuacja, że rzeczywiście doczekamy się odbudowy Zamku Królewskiego w Radomiu, bo wiemy, że to jest temat, który żyje od lat w debacie radomskiej, ale no, zamku nie było.
Idealna sytuacja. Idealna sytuacja. Na pewno taka inwestycja zwiększy atrakcyjność turystyczną naszego miasta. Na pewno będziemy dzięki niej mogli wrócić do naszych historycznych korzeni. Na pewno zwiększy atrakcyjność historyczną naszego miasta. Natomiast jestem przekonana, że powodzenie realizacji takiej inwestycji jest tym większe, im bardziej dostępne będą środki zewnętrzne. Zatem jeżeli jest taka deklaracja pani minister, to ja po prostu czekam na dedykowany projekt.
Co w tej sprawie możemy w tym momencie zrobić? Rozmawiać z panią minister, pytać o te środki, oczekiwać.
Pytać, motywować, kłaść nacisk na to, że ta inwestycja w Radomiu, tak jak słusznie pani minister zauważyła, jest pożądana, jest mile widziana i na pewno jeżeli pojawią się dedykowane środki zewnętrzne, bardzo chętnie po nie sięgniemy.
Pani minister powiedziała, że ten pomysł jej się podoba, że trzyma też kciuki i taką inicjatywę chciałaby wesprzeć. Tylko pytanie właśnie, czy rzeczywiście są realne możliwości, żeby to zrobić. No, tak jak pani prezydent powiedzieliśmy, do tego tematu na pewno będziemy wracać i być może będzie też okazja, żeby panią minister o to zapytać. Pani prezydent, jak pani słyszy, że jeden z, no, że nie będzie jednego klubu Radomskiego Paktu Samorządowego, tylko no, tu już pojawiają się głosy, że będzie klub Trzeciej Drogi, dwóch polityków radnych Polskiego Stronnictwa Ludowego i Polski 2050 Szymona Hołowni. To jest ta trzecia osoba, czyli trzyosobowy klub. No właśnie, to uważa pani, że było warto iść razem na te ostatnie wybory?
Bezwzględnie, panie redaktorze. Przede wszystkim jest to historyczna chwila, kiedy mamy większość w Radzie Miejskiej i nie ma wątpliwości, że jest to zasługa paktu, że jest to zasługa tej formuły, z którą szliśmy do wyborów. Natomiast założenia tego paktu, czy tej umowy koalicyjnej na okoliczność wyborów samorządowych nie zakładały tego, że w Radzie Miejskiej ma powstać jeden klub. Tak zadecydowali nasi koalicjanci, ja tę decyzję szanuję, natomiast za nami jest pierwsza sesja Rady Miejskiej i wydaje się, że niezależnie od tego, czy jest to jeden klub, czy jesteśmy w różnych klubach, ale działamy koalicyjnie, to akurat ta pierwsza sesja była dowodem jedności i współdziałania na rzecz oczywiście miasta i mieszkańców.
No i takie pytanie, czy ta jedna jaskółka już czyni wiosnę? I jak pani się wydaje, że będzie ta współpraca wyglądała owocnie? Będzie rzeczywiście namacalna, realna, że będą państwo razem głosowali, czy też zaczną się zaraz tarcia, zgrzyty, trzaski?
Panie redaktorze, na pewno będziemy proponowali uchwały, które są dobre, Dla naszego miasta, dla naszych mieszkańców, które zorientowane są i sfokusowane na rozwój naszego miasta i do tych dobrych rozwiązań będziemy radnych przekonywać. Będziemy przekonywać siłą argumentu, ale również nie będziemy odporni na argumenty. I na pewno te wypracowane w drodze dyskusji najlepsze rozwiązania dla naszego miasta będziemy starać się wprowadzać w drodze uchwał na sesję Rady Miejską, tak żeby zdobywały większość, tak żeby my jako organ wykonawczy, żebyśmy mogli te działania wdrażać w życie i realizować. Mam nadzieję, że ta kadencja będzie kadencją, która właśnie sfokusowana jest na interes miasta, że będzie to kadencja, w której będzie jak najmniej tej dużej polityki, chociaż jestem realistką i mam świadomość tego, że od tej dużej polityki też pewnie momentami nie odejdziemy. Ale życzyłabym sobie tego, żeby to była dobra, spokojna kadencja, w której dla naszego miasta uda nam się zrobić wielkie rzeczy, bo i szansa jest w zasadzie historyczna, mogę powiedzieć. Po pierwsze, te gigantyczne fundusze zewnętrzne, z których będziemy korzystać, czy to Polska Wschodnia, czy to KPO, czy polityka regionalna, takiej kumulacji środków zewnętrznych nie mieliśmy do tej pory. Sprzyjający czy spójny rząd w Warszawie i zarząd województwa mazowieckiego. Ja mogę zadeklarować, że zrobię wszystko, że zrobimy wszystko, żeby te szanse maksymalnie dla naszego miasta wykorzystać.
Pani prezydent, a nie obawia się pani, że ta wielka polityka, bo mówi pani o sile argumentu, ale czy ta wielka polityka i te trzaski, możliwe trzaski, potencjalne trzaski tam w Warszawie, w obozie rządzącym naszym krajem, nie przeniosą się do radomskiego samorządu, że drugiego dnia po tych potencjalnych, możliwych, no nie da się ich wykluczyć oczywiście tarciach, będzie tarło również tu w radomskim samorządzie.
Panie redaktorze, wyobrażam sobie w zasadzie jedyną sytuację, kiedy wielka polityka wkracza do naszego samorządu i to jest ta sytuacja i ten moment, kiedy wielka polityka przywozi do Radomia wielkie pieniądze. I takiej wielkiej polityki w Radomiu oczekuję.
I tylko taką będziemy obserwowali w najbliższych latach?
Taka jest akceptowalna przeze mnie.
Mhm. A co będzie, jeśli poza tym pociągiem euro, który ma przyjechać do Radomia, do stacji Radom Główny, o którym mówił prezydent Radomia, no przyjadą również niesnaski, dyskusje, obrzucanie się jakimiś inwektywami, czy mówiąc wprost te tarcia i lepiej, żeby ich nie było, ale wiemy, jaka jest polityka.
Tak, i polityka to nie jest spokojna popołudniowa czy wieczorna herbatka i musimy mieć świadomość tego, że powstają pewne kontrowersje czy napięcia, ale zawsze wtedy jest rozmowa i jeszcze raz ta siła argumentu. I mam nadzieję, że ta siła argumentu, którą jest przyszłość i rozwój naszego miasta, będzie w tej kadencji decydująca.
To jest recepta?
Katarzyna Kalinowska, wiceprezydent Radomia, była gościem dzisiejszego programu Kontrast. Dziękuję, pani prezydent.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję państwu i zapraszam na kolejny Kontrast. Maciej Zieliński, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.
Agencja Kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.
Enea Wytwarzanie to firma, która od lat aktywnie angażuje się w rozwój województwa mazowieckiego i wspiera wydarzenia sportowe, kulturalne oraz edukacyjne w regionie. Obecnie jest sponsorem radomskich drużyn siatkarskich Cerrad Enea Czarni Radom i E. Leclerc Moja Radomka Radom oraz klubu piłkarskiego RKS Radomiak Radom.